Po wyborach prezydenckich w Polsce sytuacja polityczna nadal pozostaje napięta.
Jesteśmy w nowej rzeczywistości politycznej.
A to wszystko za sprawą protestów wyborczych. Na podstawie ogłoszonych wyników Państwowej Komisji Wyborczej, która wskazała, że zwycięzcą wyborów prezydenckich jest Karol Nawrocki. Ujawniono liczne nieprawidłowości w protokołach części obwodowych komisji wyborczych, między innymi odwrócone wyniki głosowań w Krakowie, Mińsku Mazowieckim, Gdańsku i kilkunastu innych miejscowościach. W odpowiedzi PKW zwołała posiedzenie, aby przeanalizować błędnie wypełnione protokoły komisji. W rezultacie Sąd Najwyższy zdecydował o ponownym przeliczeniu głosów w 13 komisjach, zapowiadając jednocześnie, że to nie zmieni zasadniczo wyniku wyborów, czyli to Karol Nawrocki obejmie urząd prezydenta. Do 16 czerwca zarówno sztab Trzaskowskiego, jak i obywatele złożyli protesty wyborcze. Zarzuty obejmują m.in. nieprawidłowe zliczenia, błędy protokołów, podejrzanie dużą liczbę głosów nieważnych, a nawet absurdalne oskarżenia o manipulację telepatyczną i czerwone korale. W opinii obserwatorów i ekspertów są to incydentalne błędy komisji, które formalnie nie powinny wpłynąć na ostateczny wynik.
To, że obywatele mają prawo mieć pewność, że ich głosy zostały dobrze policzone, że nie doszło do manipulacji, czy nadużyć, czy fałszerstw, czy błędów na wielką skalę. Ja już o tym też wielokrotnie mówiłem i jestem o tym przekonany jako obywatel, jako premier, że nie można pozwolić na zmarnowanie albo zlekceważenie nawet jednego głosu obywateli. Wszędzie tam, gdzie to jest uzasadnione, możliwe, potrzebne, powinniśmy uzyskać pewność, że głosy w tych wyborach zostały dobrze, uczciwie policzone. Sądu Najwyższego i na koniec dnia można się spodziewać około 30 tysięcy protestów, które trafią do Sądu Najwyższego.
Czy w związku z nieprawidłowościami w niektórych komisjach głosy powinny być jeszcze raz przeliczone?
Ja myślę, że jeżeli w jakiejkolwiek komisji, konkretnej komisji są potwierdzone nieprawidłowości, no to zawsze nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w danej komisji ponownie przeliczyć głosy. Natomiast nie widzę żadnych podstaw do tego, żeby kwestionować wyniki wyborów w całym kraju i wydaje mi się, że nikt poważnie nie przedstawił argumentów, a w szczególności nie zrobiło tego Krajowe Biuro Wyborcze, ani cała Państwowa Komisja Wyborcza, więc wydaje mi się, że obecnie dyskusja na temat wątpliwości wokół wyników wyborów jest zupełnie sztucznie rozkręcona ponad potrzebę. Natomiast wszystkie drobne nawet wątpliwości należy traktować z dużą uwagą po to, żeby doskonalić proces wyborczy.
Jest to kompletnie bez znaczenia, nie wpłynie to na wynik globalny wyborów. Przewaga i różnica tych trzystu kilkudziesięciu tysięcy głosów nie stopnieje po przeliczeniu tych kilkunastu komisji. Takich protestów zazwyczaj po wyborach prezydenckich są setki, a nawet tysiące. I te protesty wyborcze, zgłaszanie nieprawidłowości muszą mieć bardzo dużą skalę, by Sąd Najwyższy podjął decyzję o niezatwierdzeniu i nieuznaniu prawidłowości przeprowadzenia wyboru prezydenta RP.
Myślę, że to jest raczej taki szacunek do wyborców i wyborczyń. To znaczy, że sprawdzić warto, trzeba każdy głos. Jeżeli okaże się, że jednak to Rafał Trzaskowski jest prezydentem, to oczywiście tak się stanie, ale nawet gdyby tak nie.
Ale taki scenariusz w ogóle jest realistyczny przy takiej różnicy głosów 369 tysięcy.
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, bo nie znam wszystkich szczegółów, natomiast protestów płynie dużo. Sam wczoraj otrzymałem od jednej osoby taki protest za pośrednictwem mediów społecznościowych, bardzo dobrze napisany zresztą i udokumentowany, więc znaczy, że coś się niedobrego dzieje.
Tysięcy protestów tylko naprodukowali, takich samych zresztą, proszę Państwa, w tych wyborach ponad 30 tysięcy członków obwodowych komisji wyborczych było delegowanych przez Komitet Wyborczy Wyborców Rafała Trzaskowskiego. Nieco mniej, bo 29 tysięcy delegowanych było przez Komitet Wyborczy Wyborców Karola Nawrockiego. Ponad 5 tysięcy osób to byli przewodniczący obwodowych komisji wyborczych z ramienia Komitetu Wyborczego Trzaskowskiego. Nieco mniej, bo 1000 mniej z ramienia Komitetu Wyborczego Karola Nawrockiego.
Tym niemniej dla strony przegranej były one wystarczającym argumentem do podważania przejrzystości wyborów, co wywołało krytykę ze strony PiS, które oskarżają opozycję o destabilizację i podważanie demokracji.
Że oni mieli przewagę w obwodowych komisjach i mówią, że ktoś sfałszował wybory. W Krakowie, w którym pomylili się o 1000 głosów, nie było ani jednego przedstawiciela Komitetu Wyborczego Wyborców Karola Nawrockiego. Proszę Państwa, kpiny. To, co słyszę z ust również niestety tych, którzy powinni jednak stać po stronie prawa, a nie po stronie polityki, jak na przykład pan Hermeliński, to jest po prostu jakaś kpina niebywała. Nie ma żadnych przesłanek do tego, żeby dzisiaj przeliczać głosy ponownie. Poza tym nie ma nawet takiej procedury dzisiaj.
Ale dlaczego? Przepraszam, Sąd Najwyższy stwierdził już, że można przeliczyć głosy w 13 komisjach obwodowych.
Poszczególnych? Oczywiście, no ale nie w 31 tysiącach, jak chce tego Platforma Obywatelska, bo w imię czego, przepraszam.
Podsumowując, Polska stoi obecnie przed kluczowym momentem. 16 czerwca PKW przyjęła sprawozdanie, z którego wynika, że w trakcie głosowania, szczególnie w dniu ponownego głosowania, miały miejsce incydenty mogące mieć wpływ na wynik głosowania.
Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła dzisiaj, cytuję: PKW stwierdza, że w trakcie głosowania, szczególnie w dniu ponownego głosowania, miały miejsce incydenty mogące mieć wpływ na wynik głosowania.
I dalej PKW stwierdza, że czy miały wpływ, powinien ocenić Sąd Najwyższy i dalej stwierdza, że ta ocena powinna być zrobiona przez Izbę, która odpowiada Konstytucji i zgodnie z orzeczeniami sądów międzynarodowych jest prawdziwą Izbą Sądu Najwyższego.
PKW pozostawia Sądowi Najwyższemu ocenę ich wpływu na wynik wyboru prezydenta RP. Sąd Najwyższy ma czas do 2 lipca rozstrzygnąć protesty i zatwierdzić wynik wyborów. Tymczasem społeczeństwo jest zróżnicowane. Jedni oczekują pełnej klarowności i transparentności, drudzy obawiają się, że presja opozycyjna służy podważaniu wyników bez podstaw. Sytuacja polityczna pozostaje więc mocno spolaryzowana.